Szkoła kojarzyła mi się z siedzeniem z nosem w książkach. No przynajmniej zawsze tak to dla mnie wyglądało.
Myślałem, że tak jak w technikum, gimnazjum, kolejna szkoła, w której trzeba będzie się uczyć i tyle.
Ćwiczenia, egzaminy, kolokwia, wykłady. Generalnie rycie na blachę. Myślałam, że tak będzie, tego się spodziewałam.
I ostatecznie jestem mile zaskoczony. Przyszedłem do W S B i okazało się, że oni faktycznie uczą praktyki.
Najlepszym i najbardziej skutecznym sposobem na naukę danego zawodu jest praktyka. List motywacyjny, testy kwalifikacyjne, C V, rozmowa rekrutacyjna nigdy nie dają gwarancji, że współpraca będzie udana, a stażysta sprawdzi się w naszej firmie.
Logistyka to przede wszystkim doświadczenie. Przychodzisz tu, masz do rozwiązania dany problem, robisz wszystko, aby się udało.
W S B słynie z tego praktycznego podejścia do edukacji. Bardzo duży nacisk kładą na staże, sami pozyskują środki na ich realizację, więc nasze koszta są zerowe. Natomiast, e, studenci za swoją pracę otrzymują prawdziwe wynagrodzenia oraz możliwość zatrudnienia już jako pracownik naszej firmy.
Staże organizowane przez Wyższą Szkołę Bankową pozwalają się lepiej poznać zarówno nam, jak i studentom, zapoznać z wzajemnymi wymaganiami, umiejętnościami. Dla studentów są wspaniałą formą zbierania doświadczenia, a dla nas pewną formą rekrutacji. Dzięki temu poznajemy umiejętności studentów i pozwalamy im przygotować się lepiej do wykonywania zawodu.